Siemano, dzisiaj odkopujemy się w końcu, bo jestem zasypany pszenicą, że tak powiem. Stodoła mam pełno. Tam już stoją nawet w wejściu big bagi. Tu jeszcze w big bagach. To załadujemy na przyczepa. I ta przyczepa wjedzie do tej stodoły tu. I tak to będzie czekać, no aż trochę cena się może poprawi, to przed... Yy, no na jesieni chciałbym coś powywozić, żeby się kurde zluzować. O, zobaczymy jak te ceny, bo na razie jest chujnia. Też nie zapowiada się, żeby było lepiej. Zobaczymy. Na razie ładujemy na przyczepa. No to wszystko chyba się nie zmieści, no ale zobaczymy. Może jakby się zmieściło, to bym był zadowolony, bo tu już by się dało posprzątać. By my posprzątali i te big bagi też by się jakaś tam jeszcze upchnęło. <clears throat> No jeszcze tam mam pszenica obok też. No na razie nic nie schodzi, także nie ma co. Muszę tona zawieźć jeszcze, no to mi coś ubędzie. Tona na czynsz pojedzie, to coś tam mniej, no ale to tylko tona. Większość już porozwoziłem, no jeszcze tona sto, o dokładnie. Dobra, flaga na bok. To. No i co, będziemy ładować to na przyczepa. Tu damy flaga. Dobra. No, trochę ciasno zagraciłem się tu, ale trzeba zadać rady. Damy rady, pewnie, że damy. No tu jest naszykowany już na wopno, no ale coś w chuja grają. Miał być do dziesięciu dni, a kurwa nie ma. O, ta woga jeszcze trzeba wziąć. I tamta przyczepa musimy pouszczelniać, dobra. To jak wyjdę teraz, to uszczelnimy. No bo nasypiemy choć trochę. Obejrzymy, dobra, bo tak. O, już się sypie. Ale to się uszczelni same. To się uszczelni same. Ten dyszel bym musiał opuścić, to by da mógł trochę bardziej podjechać. No, chujowo trochę. Dobra. Nabieremy tak pora razy.
Wyskoczę teraz, powsadzam worki. Opuszczymy dyszel, bo dam ją bliżej podjechać. No niepotrzebnie ten R C W już tu stoi, ale tam też chcę dławik założyć. Także będziecie widzieć. No nie, nie robię filmów ostatnio, bo jakoś nie mam chęci. Teraz coś zaczniemy nagrywać, bo... Także musimy coś się ruszyć też z nagrywaniem. Filmy ze żniw wrzucać. Już ta pogoda też, kurde, kropi już. O, dobra, tak. Worek stary. Jeden. O! Póki kropi, to tam nic. Byle nie padzę. Damy tak może. No, dobra. Same się to uszczelni. Faktycznie kropi. To coraz większe krople. Tam jeszcze jeden by trzeba dać. No ale trochę jak pokropi do pszenicy, to się nic nie stanie. Dobra, to na bok. Dobra. No. I ładujemy dalej. Miało nie padać dzisiaj, także. Także jademy. Nie będziemy przerywać roboty przez jakiś deszcz. Mało.
No jakby tego nie było R C W, to by szło tu wjeżdżać normalnie. Ale tam nie, mam, nie mogę podjechać, bo tam mam blacha. A teraz chyba wyjada. Wyjada? Ta przyczepa stoi nieużywano. Chciałem ją sprzedać, nie było chętnego. No to teraz będzie robić jako magazyn. Tam ta przyczepa jest trochę gumowa, bo ona się rozpycha. Także tam się zmieści więcej niż na te inne. Tam widzicie te burty, to jest wszystko liche. To ona się robi jak łódka. Przestało kropić i zaś tak postraszyło, no. Dobra, no, pewnie was tu zanudzą. Ładujemy dalej, teraz wyskoczę tam łopatą, porobię, popodgarniam. Tam się coś mroczy. Tam też trzeba z przodku. Oba. Wszystko się niestety nie zmieściło. Zostało tam trochę, no może bych to upchnął, ale już się wysypuje bokami. Jest kurwa usypana. Górka jak chuj, jeszcze przyjebał jak w burta. Wydaje mi się, że ją skrzywiłem, ale zaraz się okaże, czy ja, czy nie. <coughs> Także ostatnio porozgarniam to łopatą i <coughs> pod, pod dach. Wcisnemy to pod dach i tam se będzie stać. To jeszcze by to przykryć trzeba, bo dach kurwa przeciekł oczywiście.
Mam już nasypałem tylko na prawo strona, także trochę na środek jeszcze. O, ale jest kurwa full, dobra. Można uznać, że no już się wysypuje tam z tamtej strony. <clears throat> Tak. Wezmę po, porozgarniam trochę. No po drodze byś taką nie jechał, bo by wszystko się potraciło. Żeby kurwa na pewno pana była. Więcej jak pewne. A w sumie tu jeszcze by szło dać jedna łyżka. Dobra, bo wezmę stąd. Jeszcze się okaże, że to się nie zmieści tu i mi to i tak się same rozgarnie i tak. Ciul, ciul, ciul. Ciul, ciul, ciul. Dobra. Może być. Tam jeszcze z tej strony trochę ta górka. O. Gołębie do tego wlezą, to na pewno jeszcze porozciepują. A to może by da cofał, to, to się wygnie na banan. To się więcej zmieści. Się rozciągnie burta i się zapadnie trochę. Dobra. <clears throat> Tak. No i niestety będzie stać załadowane, ale tej przyczepy mi nie szkoda. Ona i tak miała iść do sprzedania, ale nie ma chętnego na to. Dobra, już tu nie dosypuję nawet. <coughs> O kurwa. <clears throat> I dam wam pokazać precyzja. Co? No, ale... Kurwa, trzy milimetry.
Ja tu potem miejsca dojść.
No, ale i tak nie cofnąłem. O, iść pod same big bagi.
Co?
Pod same big bagi! Koniec. <clears throat> Nie cofna dali.
Czemu?
No bo słup. Odepnij.
Gdzieś. No! Rączki nie było, to by się tam był zmieścił. A skąd ta plandeka się wina?
To jest na header.
Co?
<clears throat> To jest na header.
A.